I co na tej stacji nas zaskoczyło?
Cena paliwa nas zaskoczyła. Auto jest w takim szoku, że wycieraczki nie potrafią się wyłączyć. Zobaczcie. Naparzają non-stop, nie da się ich wyłączyć. Więc zaraz rozbierzemy deskę rozdzielczą, poszukamy bezpieczników, żeby je wypiąć. Wyjazd bez atrakcji to wyjazd stracony. Dobry den. A my kończymy przygodę z Zadarem i pędzimy przed siebie. A dokąd? Do Montenegro, czyli do Czarnogóry.
Tak, my w tej chwili opuściliśmy nasz kemping, rozliczyliśmy się.
Tak, właśnie zrobiliśmy check out. No i jeszcze szybki ostatni prysznic przed drogą i pędzimy. A dokąd? Sami jeszcze nie wiemy. W stronę granicy, tylko której to się okaże.
Jedziemy przed siebie.
Fajne miejsce, nagrodzone wieloma prestiżowymi odznaczeniami.
Możemy pokazać jeszcze, bo jesteśmy tutaj.
No. Pięciogwiazdkowy kemping, który od 4 lat zdobywa najwyższe nagrody jako najlepszy kemping w Chorwacji według ACSI i ADAC. A to już coś. Za pobyt naszej czteroosobowej rodziny zapłaciliśmy 422 euro, to jest 1800 zł z groszem. To jest 5 dni, 5 nocy na pełnym wypasie.
5 dni.
Naprawdę bardzo przyjemne miejsce. Chętnie tu kiedyś wrócimy, bo będziemy mieć stąd bardzo miłe wspomnienia.
Zadar jeszcze teraz troszeczkę sobie objeżdżamy, żeby popatrzeć, poznać miejscowość. Ten wyjazd mamy taki troszeczkę ubogi w zwiedzanie, jeśli chodzi o wędrówki piesze, tak, bo jeden z wandalejków jest w okresie rehabilitacji, rekonwalescencji, więc my więcej objeżdżamy niż zwiedzamy, aczkolwiek wczoraj do portu poszliśmy sobie spacerkiem.
Wędrówki piesze
Co nas zaskoczyło? Zaskoczyło nas to, że pierwszej nocy nie było ani jednego robaczka, nie było ani jednego komara, nie było nic nawet przy lampce, którą mieliśmy na zewnątrz, w środku nic. I to uśpiło naszą czujność, by następnej nocy
zeżreć nas w całości.
<laughs> każdego po znacznej części, nawet nie po kawałku, tylko po znacznej części smakowały im wszystkie <clears throat> elementy polskie, czyli stopy, nóżki, kolana, łopatki, generalnie szwedzki stół dla chorwackich komarów. Na szczęście pocieszające jest to, że mamy woreczki nasączone takimi olejkami,
Citronellą
głównie citronellą, która odstrasza. Polecamy, jeżeli ktoś takie coś chce, wybiera się do Chorwacji, może się do nas zgłosić. Jest to o tyle fajne, że można to przyczepić ze sobą do plecaka.
jest całkowicie naturalne, nie wywołuje żadnych tam niepożądanych skutków.
Ekologiczne, naturalne.
No i pięknie pachnie cytrynką.
Dokładnie.
Producent zaleca, żeby taki woreczek przypiąć na przykład do...
Za 200 metrów na rondzie trzeci zjazd.
Jak zwykle nawigacja jedzie z nami. Żeby taki woreczek przypiąć na przykład do plecaka. My powiesiliśmy go we wszystkich otwartych oknach i to naprawdę pomogło. Owady po prostu nie wlatywały do wnętrza kampera.
Jest fenomenalny i co fajne, że działa na 3 miesiące, więc jeżeli mało podróżujecie, czy chcecie tak typowo na sezon coś takiego ekologicznego, bez prądu, co też jest ważne w podróżowaniu, to naprawdę ten rodzaj odstraszacza jest rewelacyjny i tak jak mówię, co najważniejsze, działa nie tylko na polskie, ale i na te chorwackie, austriackie i
I wiecie co? I kosztuje grosze. A masz go tutaj, żeby pokazać?
no właśnie mam go z tyłu, akurat jesteśmy w trakcie jazdy, ale wrzucimy zdjęcie, pokażemy. Co jeszcze? My w tej chwili mamy taki plan, że byliśmy tydzień w Austrii, trochę Słowenii, teraz tydzień w Chorwacji i ruszamy na dalszą część, bo tak jak właśnie pisałam, że robimy Dalmację i robimy Bałkany. Bałkany liznęliśmy już troszeczkę w zeszłym roku, co tylko rozbudziło nasze poczucie, jakby to powiedzieć, nasze...
Nie zasyciliśmy się, nie nasyciliśmy się do pełna i chcemy to nadrobić.
Nie zasyciliśmy się dokładnie widokami, klimatem. Bardzo fajne miejsce, znaczy bardzo fajne kraje.
Ale zobaczcie, co przed nami jedzie. Pokaż to autko. Autko legenda. Renault 4 GTL. Coś niebywałego. Samochód praktycznie już niespotykany na drogach. Udało się nam go spotkać w Chorwacji, w Zadarze.
W bardzo dobrym stanie.
W dobrym, bardzo nawet w dobrym stanie. Jechaliśmy przez parę kilometrów za nim. Teraz włączył kierunkowskaz, więc postanowiłem, żeby go pokazać. Trochę śmierdzi u nas spalinami z tego powodu. Chyba nie ma Euro 5, ale nic nie szkodzi. I tak jest czymś bardzo unikatowym na drodze.
Ale teraz właśnie możemy pokazać, jak wygląda ruch. I to w środku tygodnia, w sezonie, w samo południe, tak? Możemy powiedzieć, tak, no troszeczkę po południu.
12:40.
Więc na razie jeszcze poruszamy się takimi obrzeżami, tak jak mówiliśmy, wyjeżdżamy z Zadaru, więc może tu akurat nie jest to jakoś tak mocno
Urokliwe miejsce, ale będą lepsze.
urokliwe, ale mocno uczęszczane, chodzi mi o korki.
Ale też chciałem powiedzieć, że temperatura jest wysoka, bo kiedy wyjeżdżaliśmy z Plodine, czyli ze sklepu, w którym robiliśmy zakupy, to nasz pokładowy termometr pokazywał 40 stopni. A my właśnie podjechaliśmy do sklepu, który nazywa się Plodine w Zadarze. Już wyłączę silnik, żeby było lepiej słychać. Przecudowne miejsce, dlatego że kobiety robią zakupy, a mężczyźni chilloutują się w swoim towarzystwie. Zobaczcie.
Raczą się tu różnymi zimnymi napojami. Czy to nie wspaniałe?
Zobacz, jakie ładne. Jak falowiec nad morzem. I parkingi pod spodem. Co, pokażemy troszeczkę miasta. Jest pięknie rozbudowane. Takie wejście tutaj, jakby hala. Skojarzy mi się z halą mirowską w Warszawie, ale ta tu jest o wiele lepsza, ale widać, że jest centrum.
Zobaczcie, co jest nietypowe, że sygnalizator nad drogą jest ułożony poziomo, nie pionowo, tak jak u nas.
To fakt. A tutaj jest galeria handlowa, między innymi Spar, Pepco, kino, sklepy odzieżowe, spożywcze i przed tym wejściem do tego sklepu są kwiaty, są owoce, więc jest jeszcze taki mini bazarek. Co chcieliśmy powiedzieć odnośnie zakupów? My kupowaliśmy, jakoś w ogóle jesteśmy zachwyceni smakiem mleka, serów, oczywiście pomidorów, ogórków i cebuli, więc po to podjechaliśmy i tego kupujemy dużo. Jeżeli ktoś nie chciałby brać ze sobą jedzenia, nie chciałby gotować, albo też chce sobie coś ugotować, to przeszliśmy po lodówkach i uzupełniliśmy sobie produkty takie jak makarony, ale co fajnego, są już takie makarony i to obojętnie jakie, czy tagliatella, czy tortellini już nadziewane, czy makaron zwykły, normalnie jako kluseczki do rosołku. Można już kupić gotowe, wystarczy tylko podgrzać. Masę sosów, masę past, więc naprawdę i jeszcze nawet właśnie w takiej sieci, jak już wspomnieliśmy, Plodine, są dodatkowo już upieczone kotleciki nadziewane serem, szynką, gotowe kurczaczki grillowane, tak jak u nas, więc naprawdę jeżeli ktoś obawia się, że pojedzie i co tam potem będzie jadł, albo jak z obiadami, nie trzeba w ogóle gotować, stać przy garach, bierze się jakiegoś szybkiego kurczaczka już ugrillowanego, nawet do tego jakąś bułeczkę, warzywko i jest jedzonko. Oczywiście mają też taką sieciówkę słynną, ku uciesze wszystkich dzieci pewnie i nie tylko. Ja teraz sprawdzałam i w dalszym ciągu jeszcze jesteśmy w obrębie Zadaru. To jeszcze jest Zadar. A już teraz przejeżdżamy do miejscowości Arbanasi. I z Arbanasi zobaczymy, jaka będzie następna. Wiadomo, że wszystkie te miejscowości tutaj są bardzo turystyczne.
To jest tak jak u nas nad morzem czy w górach. Typowe miejsca rekreacyjne, turystyczne, czyli pokoje do wynajęcia, kempingi, hotele. Hoteli jest bardzo dużo, od dwugwiazdkowych po pięciogwiazdkowe i to w zasięgu, nawet nie trzeba przejeżdżać zasięgu wzroku. Nie trzeba nigdzie przejeżdżać, wystarczy zatrzymać się na jednym parkingu, przejść się.
I przejść się daną uliczką, wybrać się na spacer i możemy wybierać do wyboru, do koloru, z pięknymi widokami, bez pięknych widoków, czyste, ładne, brzydkie, okropne, tanie i drogie.
Chodzi o to, że jak nie mamy rezerwacji, to też nie ma się co bać, tylko przyjechać, zatrzymać się i popytać. Tak jak mówiłam, w zasięgu wzroku można znaleźć no to, co kto lubi, czy chce pokój, czy chce apartament, czy chce hotel.
A za chwilę, za 500 metrów zbliżymy się do stacji paliw i zaraz sprawdzimy, jaka tam będzie cena paliwa. Jeżeli to jakaś będzie sieciówka, no to zatankujemy na niej. Jeżeli to będzie no name, no to raczej chyba nie. Ze względu na to, że nasz francuski piesek odżywia się tylko i wyłącznie, nasz francuski lew odzywa się tylko i wyłącznie dobrej jakości paliwem.
Inaczej nie jedzie.
Bo strzela focha.
Tak, zarzuca tłoki i nie jedzie. Co o tej myślisz?
Nie wiem.
No to nas teraz zaskoczyło. Nie widziałam takiej nazwy. I też nie ma żadnego samochodu.
Za 200 metrów na rondzie pierwszy zjazd.
<laughs> Nie potrzebujemy. Jedziemy dalej. Panowie się nudzą.
Chyba jedziemy dalej, co?
Tak, jedziemy dalej.
Nawet tu nikt
Kawy nie piję o tej porze.
Za 100 metrów na rondzie pierwszy zjazd.
Oczywiście na billboardach największa gwiazda chorwackiego futbolu.
Jak się zwie?
Luka Modric, nie? Ale Luka, dobrze mówię? A tu już jest...
Modric.
Za 200 metrów jedź dalej prosto.
<gasps> A my teraz
Wow, co przed nami? Potężny wycieczkowiec.
jeszcze mamy port i właśnie się tam wyłania.
Jedź dalej prosto.
Ty chciałeś tędy nas prowadzić, czy ty jeszcze dałeś do portu?
Nie. Auto samo nas tu prowadzi.
I teraz jest tak, tam przejechaliśmy przez Arbanasi, natomiast ten port należy do Zadaru. I jeżeli chciałoby się do tego portu bezpośrednio przyjechać, to musimy wbić w nawigacji port Zadar. No już tylko tam góra wystaje tego. Niestety tutaj jest wszędzie teren zamknięty, nie da się jakoś bardzo podjechać, żeby zobaczyć ten piękny wycieczkowiec z bliska. Jedynie widzimy teraz jego ogrom, ponieważ
Tam jakiś kamper leży.
wystaje nad po prostu jakąś tutaj taką bramę portową, odprawową. Zobaczcie teraz do okna.
Zjedź z ronda.
Ale no mają rozmach, był duży. I my w tej chwili wjeżdżamy na A1, która prowadzi do Splitu i na Zagreb. Jesteśmy po tankowaniu na stacji w Chorwacji, stacja Ina. I co na tej stacji nas zaskoczyło?
Cena paliwa nas zaskoczyła. Auto jest w takim szoku, że wycieraczki nie potrafią się wyłączyć. Zobaczcie. Naparzają non-stop, nie da się ich wyłączyć. Więc zaraz rozbierzemy deskę rozdzielczą, poszukamy bezpieczników, żeby je wypiąć. Wyjazd bez atrakcji to wyjazd stracony.
No, tego jeszcze nie mieliśmy podczas naszych podróży, chociaż takie widoki, że kierowca po drugiej stronie maski to już było na ostatnim wyjeździe.
No i problem zażegnany. Mamy przynajmniej taką nadzieję. Zresetowaliśmy komputer poprzez wyciągnięcie bezpiecznika. Tak podpowiedział nam wujek Google. No i jest ok. Wujek Google pomógł. Ciocia Marlena też pomogła. Zestawem śrubokrętów. Pozdrawiamy serdecznie. Zakręcamy i jedziemy dalej. Dobrze, że tylko takie cyrki. Na desce rozdzielczej nadal temperatura 40 stopni. Naprawdę, mówię Wam, hajcung taki, że nie ma czym oddychać. Dobra. Zamykamy, kończymy. Ogień w tłoki, jedziemy dalej.
A my po tankowaniu i po małej awarii z wycieraczkami jesteśmy w miejscowości Skradin. Lecimy dalej oczywiście na dalszym ciągu A1 na Split. O jacie, w tej chwili widzicie przez okno? Przepiękne miejsce.
Coś pięknego.
I tutaj punkt widokowy. Zjeżdżamy na punkt widokowy, ale zwolnij. Coś tak pięknego, że musimy to zobaczyć raz jeszcze. Spróbujemy zjechać na punkt widokowy. Mamy nadzieję, że to jest tylko tutaj taki
Za 300 metrów skręć w lewo.
zjazd na parking, a nie wyjazd z autostrady w całkiem inny rejon Chorwacji.
Nie, park.
Nie, jest dobrze, jest parking. Na pewno załatwimy to szybko, bo jest tak potwornie gorąco, że klapki się rozpuszczają, wychodząc na zewnątrz, więc tylko szybkie ujęcia i lecimy dalej.
Skręć w lewo.
A my mamy krótką pauzę w miejscowości Szybenik, gdzie znajduje się pomnik, gdzie wierni składają ofiary w postaci euromonet.
A stąd rozpościera się taki piękny widok.
A my nadal w trasie podziwiamy góry. W tej chwili pasmo gór, które naprawdę jest majestatyczne, bez żadnej zabudowy. Tylko i wyłącznie przez nie idzie autostrada. Przepięknie przygotowane drogi. W tej chwili już zjeżdżamy w dół. Przed nami kolejna niesamowita góra. Jesteśmy w miejscowości, to się nazywa Vrgorac. I trochę modyfikujemy nasze plany, a właściwie brak planu, ponieważ ten wyjazd to taki całkowity spontan, bez żadnego planu, bez żadnych punktów, całkowicie.
Zobacz, tam jest w tej jakby tu dziura taka wnęka, nie?
Tak, tam jest jakiś jakby tunel, jakby wnęka. Tu jakiś kościółek, zabudowy.
Kilka domów.
Mamy jeszcze pomysł na to, żeby przejechać przez Bośnię i Hercegowinę i odwiedzić takie miejsce jak Medjugorie, a dopiero z Medjugorie do Montenegro, czyli do Czarnej Góry. Te góry nas okalają już od kilku godzin, od kilkuset dobrych kilometrów. W dalszym ciągu wysoka temperatura, chociaż z 40 na 32 stopnie, więc jest bardzo przyjemnie. Naprawdę tutaj nic nie ma, tylko my, autostrada i góry. My lecimy właśnie do Bośni i Hercegowiny.
Bośnia i Hercegowina.
Już jest krajem bałkańskim. Stolica Sarajewo graniczy z Czarnogórą, z Serbią i graniczy oczywiście z Chorwacją. Dostęp do Morza Adriatyckiego, czyli dokładnie to samo morze, które mamy w Chorwacji.
Hello.
23, 30.
Card, pay card.
Masz kartę?
Thank you, bye.
Masz kartę?
Mam.
Zjeżdżamy z chorwackiej autostrady. Do celu, do Medjugorje mamy 28 minut i na bramkach w tej chwili płacimy 20, jeszcze raz, ile to było? 23 euro?
23,30.
23,30. Jest to kwota za... Moment. Czy to tu jest w kilometrach? Chyba nie, co? Nie, jest to po prostu tylko i wyłącznie jako odcinek z Zadaru do Krapiny. Jesteśmy w kategorii drugiej, kwota 23,30.
I tu zbliżamy się do granicy. Za 500 metrów granica Bośni i Hercegowiny. Wow! Nerkę potrzebujemy. Albo i nie. Tam mam dokumenty. No ale pokazuje, że stop.
Okej, zaraz dojdziemy.
Za 500 metrów jest stop. No to...
Przygotuj się do granicy. Podasz nerkę od taty?
Mogę ja podać?
Możesz podać.
Ale ty, Karmisie, nie wiem, czy dasz, czy dosięgniesz.
Nie wiem, czy dosięgniesz, ale w ogóle my musimy się, kurde, szukaj tam z tej strony.
A tutaj nie ma. A, tu. No, nie dosięga chwilę. Mam stojak.
Dobra, spokojnie. Tam wyciągałem wszystko z bagażnika.
Na piechotę idę. Ty niedobra nawigacja, ty głupia. Nie spojrzałem.
Okej, jeszcze jest druga część tutaj na granicy. Jeszcze raz musimy okazać dokumenty, połączymy się za chwilkę. Ale już jesteśmy po stronie Bośni i Hercegowiny.
Właśnie jesteśmy w miejscu, którego kompletnie w planach nie było. Dokładniej Bośnia i Hercegowina i Medjugorje. Chyba tak się to wymawia. W miejscu objawień Matki Boskiej. Idziemy pozwiedzać, zobaczyć sanktuarium. Czy chyba sanktuarium. I co nas zaskoczyło? Jesteśmy na parkingu kościelnym i prędzej spodziewaliśmy się starszej pani, starszego pana z roślinką, która będzie nas błogosławić za pieniądze, albo sprzedawać różańce, medaliki i tym podobne, ale nie, oczywiście podjeżdżają samochody i kolega, kolega, alkohol, dobry alkohol dla Polski, dobry alkohol, dobra cena, oliwa tłoczona, wszystko. No i skusiliśmy się.
Rakija już weszła.
Taką rakiję w butelce kupiliśmy. 3 butelki połączone w jedną, różne smaki. Za last price, best price 10 euro. Idziemy na zwiedzanie.